No siema ponownie. Dzisiaj Wam pokażę, jak sobie zeskanować kliszę 35 mm. A zasadniczo najbardziej ciekawi pewnie wszystkich, jak zrobić, wywołać praktycznie zdjęcia z kliszy 35 mm. Mamy jakieś stare, załóżmy, klisze. Gdzieś tam po strychu się walają, zdjęcia poginęły. Chcemy sobie poprawić jakość, dorobić zdjęć, zrobić któregoś fotograf nie wywołał, bo coś mu tam nie spasowało. Po prostu możemy się pobawić. Do tego służy nam taka właśnie rameczka. Ramka owa nosi fachową nazwę Film Guide 35 mm Sleeve, czyli holderek, ramka na film 35 mm, cokolwiek byśmy nie chcieli z nim zrobić. Ja postanowiłem zrobić tutaj, powiedzmy, podgląd filmu 35 mm z negatywu, bo najbardziej jest to popularna historia. I tak, otwieramy sobie tą, sorki, otwieramy sobie w ten sposób ramkę. Tu już mam przygotowany film, wkładam. W zasadzie nie wiem jeszcze, co tam jest, że mogą być jakieś jaja, ale załóżmy, że coś to będzie normalnego. Dobra, mamy ramkę, jak widać, z filmem. Zakładam jeden, można założyć dwa, jak widać, bo na to pozwala wielkość ramki. Dobra. Analogicznie jak w wypadku tamtej rameczki na slajdy, wkładamy ją w identyczny sposób. Ciach i ciach. Zamykamy. Skaner mamy włączony. No i dobra. Zrobimy sobie podgląd na monitor. Ja tu uruchamiam sobie VueScana w tym momencie. O. VueScanik jest.
Jeszcze sobie oddalę troszkę, żebyście wszystko widzieli. No jest jesień, ciemno cały czas, więc dobra. Zacznijmy od wejścia. Skaner przeźroczy. Dajemy zaawansowane. Skanuj do pliku wiadomo, źródło 9000F, czyli nasz modelik skanera. Przeźroczy zostawiamy przeźroczy, bo korzystamy z lampy górnej. Media oczywiście wybramy negatyw kolorowy. Mamy negatywy czarno-białe, jak co kto woli. A bity na piksel niech sobie zostanie. Załóżmy, że jesteśmy początkującym użytkownikiem. Kadrowanie zostawiamy ręcznie. Filtr. Ja standardowo zostawiam tak. Wystarczy. Można się później pobawić troszkę odcieniami, wykresami i tak dalej. Więc dobra, robimy sobie podgląd. Nie wiem, czy każdy widzi, tutaj jest na dole po lewej zielony przycisk. Ciach, jedziemy. Ustawiłem 1200, bo tak jak mówię, jest to standardowa, optymalna rozdzielczość. Jeszcze troszkę oddalę. O, tam nam się jedzie już skanik. Jakieś jelenie w tle. Dobra, no i mamy... O, tu nam skadrował nawet się. Więc co my byśmy chcieli? Widzę, że te zdjęcia będą dość nieostre, ale weźmy sobie takiego jakiegoś tu jelonka na przykład, niech będzie, kurde. Może to nie jest dobry pomysł, bo tam jest słaba kolorystyka, ale skadrujemy sobie go. Spróbujemy w automacie, czyli wybieramy kliszę 35. O, nie wiem, czy to będzie ostre. Jeszcze raz mu tu muszę wrzucić, bo mi... O, dobra. Zeskanujmy cokolwiek by to nie było. Ten jeden kadr. No i chwilkę musimy oczywiście poczekać. Coś wylazło. Teraz brudki, czyli filtr. <clears throat> Zawsze w tym wypadku są te dwa skany. <clears throat> No, przejedzie nam teraz i zobaczymy, co nam tam wyjdzie dziwnego.
Jak widać, programik jest do opanowania prosto. Tak jak mówię, można sobie tutaj pomieszać dość ostro z tym programem, ale ja pokazuję wstępnie w ogóle jego jakoś taki podstawowy tutorial. Kończy nam się robić. No, tak jak widać, no zdjęcie jest nieostre, więc wyszło jak wyszło. Dobra, nie o to chodzi. Zobaczmy jeszcze podglądzik. Tu mamy coś ostrzejszego. Tu sobie zrobimy może ręczne jakieś takie skanowanko, czyli utniemy tam troszkę tych czarnych boczków. O. Dobra, jeszcze raz. No, jakaś wycieczka szkolna w każdym razie, z tego co widzę. Czyli znowu filtrowanie. Nie złapało mi tu całego ekranu, ale to chyba tam prawa strona nie jest istotna. Oczywiście tutaj na dole mamy obracanie fotki, powiększanie i tak dalej, i tak dalej. Zobaczmy jeszcze na efekt, to powinno być nieco ostrzejsze zdjęcie. Filtrujemy. Jeśli nam się filmik włoży odwrotnie, to się nie należy przejmować, można to obrócić. Tutaj mamy gdzieś odbicie lustrzane, czyli powiedzmy, żeby nam nie przekłamało, że coś jest odwrotnie. No to jak widać, no. Jakościówka jest taka sobie, bo to są, wiadomo, robione z automaciku, pewnie ustawiane automatycznie wszystko i tak dalej, więc cudów nie będzie. Tyle. No tak jak mówię, tutaj się robi odbicie lustrzane, można to obrócić wtedy. O, i jeżeli to było w rzeczywistości tak, no to będzie tak, jeżeli nie, no to wiadomo. Tyle. Do następnego. Hej.